Dzień dobry, witam. Piękny dzisiaj dzień. Dziewiąta rano, świeci słońce. Pszczoły pomału zaczynają się ruszać. Dzień idealny, aby wykorzystać go na prace polowe i taki mam właśnie zamiar. Dzisiaj na tapecie kontrola zapasu zimowego. To jest temat, który zawsze spędza sen z powiek pszczelarzom, czy pszczoły są aby na pewno zakarmione, czy im niczego nie zabraknie przez zimę. I ja na to mam jeden prosty sposób, nieinwazyjny zupełnie, nie stresujący pszczół. A to taki, że podnoszę wszystkie daszki, ściągam te obciążenie oczywiście i idę po kolei, podnoszę każdy ul. Najlepiej to zrobić w jednym ciągu, żeby po prostu mieć tam taką już jakąś skalę porównawczą w rękach, ile co waży. I na tej zasadzie wtedy typuję ule najlżejsze i najcięższe. Aby to ważenie miało sens, to są dwa warunki wymagane. Przede wszystkim, żeby nie mieć leżaków, no bo wątpię, żeby komuś się chciało szarpać z leżakami. Leżaki to jest zwarta bryła ciężka. A po drugie trzeba mieć mniej więcej podobne ule, albo przynajmniej wiedzieć, wiedzieć czego się można po nich spodziewać. No ja mam te ule klepkowe w większości, tak jak tutaj widać, więc tak naprawdę jeden od drugiego różni się tylko tym, co jest w środku, czyli siłą rodziny i ilością pokarmu, więc takie ważenie jest bardzo miarodajne. Ja to przed chwilą zrobiłem, przeważyłem w jednym ciągu wszystkie te ule. To dość sprawnie idzie. Zaznaczyłem ule podejrzanie lekkie i ule bardzo ciężkie. Tych średniaków w ogóle nie znaczyłem, bo i nie ma po co. Dzięki temu wiem, które wymagają interwencji i które, jeśli będzie potrzeba, mogę otworzyć i znaleźć tam dużą ilość pokarmu. Wolałbym tego nie robić oczywiście, ale lepiej mieć to zaznaczone zawczasu, niż później latać po pasiece i szukać co i jak. Jeden ul poliuretanowy jest bardzo lekki i jego będę musiał otworzyć, no bo jest duża różnica. Pozostałych pięciu nie, bo tam nie jest wcale źle. To spokojnie pszczoły sobie tam jeszcze do, do przedwiośnia na tym zapasie dotrwają.
Po podniesieniu powałki okazało się, że nie jest aż tak bardzo źle. Pszczoły oczywiście nerwowe, no ale to nie ma co się dziwić. Pierwsza rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę, to jest taka, że patrząc od góry między, między w uliczki, nie widać na ramkach poszycia woskowego. Są puste komórki. I to jest taki sygnał po podniesieniu powałki, świadczący o tym, że jest problem po prostu z pokarmem w rodzinie. Tak więc ja bym nawet nie musiał tego gniazda rozbebeszać, no ale ja szukałem matki, bo podejrzewałem, że może to jest bez matek, no ale tutaj okazało się, że matka jest, tylko że matka jest młoda i nieoznakowana, czyli pszczoły sobie ją wymieniły z jakiegoś tam powodu, nie wiem z jakiego. No ale rzeczywiście jest. Ta rodzina nie jest jakimś słabeuszem. No tak więc cóż, trzeba było to jakoś uratować. Tu właśnie u góry widać tą przestrzeń. Dobrze, puste komórki, bez pokarmu. Tak więc postanowiłem wygospodarować jakąś ramkę z pokarmem. No i co? Włożyć taką ramkę do rodziny, a zbędną ostatnią usunąć. No i tak też zrobiłem. Tutaj taka właśnie ramka z zapasem. Brak pokarmu w tej rodzinie wynikał chyba z tego, że zapomniałem o niej po prostu. Nie podałem pszczołom którejś tam dawki inwertu. Tak to najprościej wytłumaczyć. No ale tak jak widzicie, dzięki prostemu zabiegowi, temu przeważeniu, wychwyciłem jedną rodzinę z ewidentnym brakiem. No i już mam większą szansę, że przezimuje. Na górę położyłem jeszcze kilogram ciasta, więc ciasto plus ten, ta ramka w środku spokojnie wystarczy, bo teraz tak naprawdę matki nie czerpią, nie potrzebują zbyt dużo pokarmu, dopiero przedwiośnie jest takie najbardziej wymagające pod tym względem. Nie ma tak cały dzień na pasiece, szczególnie że parę tematów znowu do przodu. Dzisiaj najważniejsze było to ważenie. No tak więc widzicie, prosty zabieg, a jedna rodzina pójdzie z dużą, z dużo większą siłą, z dużo większą szansą na, na przezimowanie. To ważenie to jest taka, myślę, dobra droga, żeby nie napytać sobie więcej biedy, bo zawsze troszkę więcej będziemy wiedzieli, co się dzieje, a nie musimy w ogóle yy, przeszkadzać pszczołom.